Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Z tej strony Chimek. Lidl jest bez wątpienia w czołówce sklepów, które odwiedzamy najczęściej, ale i wydaje mi się, że najchętniej. Powodów tego jest wiele, ale warto też wiedzieć, że nie tylko Polacy chętnie robią zakupy w Lidlu. Najpewniej chętnie robi je także Święty Mikołaj. Ze swojej wioski w Laponii ma bowiem blisko do najbardziej wysuniętego na północ sklepu Lidl, który to sklep zlokalizowany jest już za kołem polarnym. Poza Lapończykami i Świętym Mikołajem można tam też najpewniej spotkać renifery, które niewątpliwie kuszone są zapachem świeżych warzyw w Lidlu. Zupełnie inni goście natomiast odwiedzają Lidla w nowojorskiej dzielnicy Harlem, gdzie wspomniany sklep mieści się zaledwie o kilka przecznic od Central Parku, gdzie mieszkają znane wszystkim pingwiny i lemury. Domyślam się, że one akurat nie odwiedzają tego sklepu, bo łakocie przynoszone im są pod sam nos, a spotkania z pielgrzymkami z całego świata zabierają im większość czasu. Nigdy nie miałem okazji odwiedzić żadnego z tych sklepów, ale mam nadzieję, że uda mi się to kiedyś zrealizować. Być może Państwu już się to udało, wtedy chętnie przeczytam relacje z tych miejsc, jak i innych ciekawych i pięknych, jak chociażby Nicea czy Barcelona, a może Paryż. Wszędzie tam czekają sklepy Lidl, a w nich, co już sprawdziłem, świeże wypieki, w tym precle, które osobiście uwielbiam i rzadko kiedy udaje mi się je donieść do domu. Zauważyłem jednak, że w naszych Lidlach od pewnego czasu zniknęły świeżo pieczone bułki typu pita, co akurat mnie bardzo smuci. Z falafelami dostępnymi w Lidlu i sosem czosnkowym były to jedne z lepszych przekąsek do zrobienia w 5 minut. Tak więc osobom odpowiedzialnym za ofertę pieczywa w Lidlu polecam pamięci swoje spostrzeżenie. A wszystkim Państwu, bez względu do którego Lidla się wybieracie, życzę udanych zakupów i miłego dnia oraz niezmiennie do zobaczenia w sklepie.